Partnerem kanału jest firma Karo, która dba o perfekcyjny stan boisk sportowych, umożliwiając zawodnikom grę na najwyższym poziomie. Zaufaj ekspertom z Karo.
Dzień dobry, dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie. Dajcie znać, czy mnie widać i słychać prosto z biura prasowego stadionu w Hamburgu, gdzie już za chwilę Polska podejmie Holandię. Absolutnie najważniejszy mecz w karierze wielu z tych piłkarzy, a także na pewno najważniejszy mecz w karierze trenerskiej Michała Probierza. On sam pewnie nie będzie chciał się do tego przyznać, ale taka jest prawda. To jest najważniejszy mecz w jego trenerskiej karierze. Znamy już składy Polaków na ten skład Polaków na to spotkanie. W bramce Szczęsny, dalej Bednarek, Salamon, Kiwior, Frankowski, Szymański, Taras Romańczuk, Piotr Zieliński, Kacper Urbański, Nikola Zalewski i Adam Buksa. Przede wszystkim na kogo warto tutaj zwrócić uwagę i kto może być dla nas takim game changerem? Na pewno Kacper Urbański, na niego wszyscy liczymy. Tutaj Flick Sport właśnie podaje też ten skład, możemy sobie go w komentarzu wyróżnić. Na pewno wszyscy liczą na Kacpra Urbańskiego, chłopaka, który jest typowany na właśnie takie odkrycie Euro. Cały czas, kiedy o nim mówię, mam przed oczami to ciasteczko, jakie dał Krzyśkowi Piątkowi. Krzysiek niestety tego ciasteczka nie wykorzystał. Ponadto Nikola Zalewski, absolutnie gość, na którego możemy liczyć, chociaż wiemy, że były różnego rodzaju afery obyczajowe teraz z nim związane w trakcie już Mistrzostw Europy, ale mam nadzieję, że skupi się przede wszystkim na tym, żeby dobrze wypaść w meczu z Holandią, która jest absolutnym faworytem. Wrzućcie między bajki te wszystkie stwierdzenia, że to już nie jest ta sama Holandia, że coś tam. Nie, to są znakomici piłkarze, wśród których z pewnością możemy wyróżnić De Jonga, który akurat w tym spotkaniu nie gra, ale oczywiście De Ligta, oczywiście Dumfriesa, oczywiście również w ekipie holenderskiej warto zwrócić uwagę na Van Dijk'a, czyli Virgila van Dijk'a, fantastycznego obrońcę Liverpoolu, zresztą zdobywcę złotej piłki. To jest absolutnie kapitalna ekipa i jest zdecydowanym faworytem tego spotkania, ale my powinniśmy się cieszyć dzisiaj z każdej bramki, z każdego udanego zagrania, bo naprawdę będzie dzisiaj bardzo trudno o 3 punkty. Holandia w następującym zestawieniu: na bramce Verbruggen, dalej Ake, Van Dijk, De Vrij, Dumfries. Drugą linię tworzą Wyjman, Reijnders, Schouten i trójka ofensywna, a więc niezwykle ofensywna dzisiaj gra reprezentacji Holandii, która jest pewna absolutnie swojego zwycięstwa. Cody Gakpo z Liverpoolu, Memphis Depay, no i Xavi Simons. Tak prezentuje się trójka napastników holenderskich, a więc my jednym napastnikiem, prawdopodobnie tak to przedstawia oficjalnie UEFA, czyli Buksa, obok niego Urbański i Sebastian Szymański, natomiast Holendrzy trójką atakujących Gakpo, Depay i Xavi Simons. Jak już powiedziałem, faworytem absolutnie nie jesteśmy. Gdybyście mnie pytali, jak szanse procentowo się rozkładają, to powiedziałbym, że to jest 70-30 dla reprezentacji Holandii. I tak jestem, powiedziałbym, tutaj optymistą. Z pewnością Holendrzy zrobią wszystko, żeby nas zdominować, żeby nas stłamsić i żeby przejąć bardzo szybko inicjatywę i kontrolę w tym spotkaniu. Na co warto zwrócić uwagę, nasza obrona, od tego będzie wszystko zależało. Jeżeli będzie szczelna, a zatem Salamon, który miał przecież problemy na koniec naszego sezonu w Ekstraklasie, i Bednarek, to jest, myślę, nasz najsłabszy punkt. To nie chodzi o to, żeby się na nim znęcać, czy w jakikolwiek sposób go umniejszać, ale Janek jest obrońcą elektrycznym i tutaj bałbym się najbardziej. On będzie musiał stawić czoła atakom Gakpo, Veermana, no i przede wszystkim ten świetny rozgrywający Ake jest niby bocznym obrońcą, ale tak naprawdę jak obserwujemy grę reprezentacji Holandii, to on bardzo często rozgrywa. Ake jest wszędzie, ale podobnie jak Van Dijk, który jest niesamowicie groźny przy stałych fragmentach gry. No i oczywiście drugi boczny obrońca po prawej stronie, Denzel Dumfries z Interu, który naprawdę ma znakomite depnięcie, a ja przede wszystkim jestem zachwycony Depayem. Ja wiem, że możecie się śmiać, natomiast Depay naprawdę, jak ja widziałem, co on potrafił zrobić z polskimi obrońcami jeszcze za kadencji Czesława Michniewicza w Rotterdamie, to robił na mnie ogromne wrażenie. To jest facet, który potrafi wszystko, wyjść na pozycję, minąć się jednym zwodem, więc no naprawdę wszystko w Bednarku i w Salamonie, wszystko opiera się na tych dwóch gościach. Jeżeli oni dzisiaj zagrają słabsze spotkanie, to nie będzie co zbierać. Ja już teraz chciałbym zareklamować nasze fantastyczne studio kanału Cioną po oczach. O 19:30 ruszamy. Będzie trener Antoni Piechniczek, będzie Henryk Kasperczak, będzie również przedstawiciel młodego pokolenia, czyli Michał Moch, ale dwóch fantastycznych, wybitnych trenerów, których chyba nikomu nie muszę przedstawiać, to właśnie u mnie skomentują na bieżąco to, co się wydarzyło w meczu z Holandią. Słuchajcie, bądźcie z kanałem Cioną po oczach, naprawdę dużo się dzieje, pada w ogóle w Hamburgu, to trzeba też wziąć pod uwagę, więc piłka będzie naprawdę szybko chodzić. Nie wiem, czy to jest dobrze, czy źle, w zależności do tego i od tego, jak do tego podejdziemy. Andrzej, czy jest z nami? Pozdrawiam cię serdecznie, Andrzejku. Generalnie, tak jak mówię, 70-30 na rzecz reprezentacji Holandii. Kto jest zdecydowanie najgroźniejszy? Powiem przewrotnie, Ake jako rozgrywający, Depay, no i oczywiście Cody Gakpo i Denzel Dumfries, a więc ta czwórka, piątka piłkarzy zdecydowanie wyróżnia się na plus, jeżeli chodzi o reprezentację Holandii. Kto u nas będzie najgroźniejszy? Buksa jest w niezłej formie, ale podkreślam, ja bardzo liczę na duet Urbański-Zalewski. Młodzi, bez kompleksów, szybcy, potrafiący minąć rywala, no i oczywiście na gracza, który będzie dzisiaj naszym kapitanem, czyli tą dziesiątkę Piotrka Zielińskiego. O kogo się obawiam najbardziej? O Bednarka, tutaj nie będę oryginalny, i na naszą linię defensywną, elektryczną, słabą, wolną, ale dzisiaj może będzie inaczej. Salamon i Kiwior, to właśnie od ich dyspozycji będzie zależało najwięcej tak naprawdę. Jeżeli oni dadzą z siebie wszystko, jeżeli zagrają powyżej swoich umiejętności, powyżej swoich możliwości, to będzie dobrze. Najgorszy scenariusz, jeszcze opowiem o dwóch scenariuszach, który może być. Najgorszy scenariusz to jest zdecydowanie, jeżeli my szybko stracimy bramkę, Holendrzy uwierzą w swoją wielkość i strzelą wtedy szybko kolejne bramki. Natomiast jeżeli my właśnie uszczelnimy defensywę, jeżeli my będziemy się dobrze bronić i co jakiś czas wyprowadzać te szybkie ataki, no bo właśnie tak próbuje grać Michał Probierz, czyli ten desant, czyli właśnie szybki Zalewski, Urbański i dobrze operujący z Buksą, no to wówczas myślę, że będzie całkiem nieźle. Tysiące kibiców już jest i holenderskich, i polskich. Pokażemy to wszystko w kulisach. To jest absolutnie niesamowita sprawa, słuchajcie, jak to wygląda. Taki fantastyczny, biało-czerwony, rozśpiewany tłum i kibice wierzą, naprawdę, oni tu szczelnie wypełnią. Nie wiem, kogo będzie więcej, czy Holendrów, czy Polaków na stadionie w Hamburgu, ale myślę, że to będzie, słuchajcie, coś niesamowitego. Od tego meczu zależy bardzo wiele. Dalsza kariera trenerska Michała Probierza, ale i kariera wielu z tych piłkarzy. Tyle ode mnie z Hamburga. Początkowo przed meczem bądźcie z nami. Ruszam już na trybunę prasową, zgodnie zresztą z akredytacją, a po meczu wjadą fantastyczne kulisy i oczywiście studio z trenerem Antonim Piechniczkiem i Henrykiem Kasperczakiem. Do zobaczenia. Salutare.
Partnerem kanału jest firma Karo, która dba o perfekcyjny